Ja w was nie wierzę.
Czekaj, jak ty jajco robiłeś?
O, coś tu się wylało. <laughs>
Ups.
Ja robię jedno jądro, ty robisz drugie jądro. Po prostu.
Spoko. Zobaczymy, czy jajeczko jest ładniejsze. <laughs>
No.
Ja pierdolę.
Chętnie jestem za dodaniem innych kolorów do <laughs> jenki.
Ja pierdolę.
You know what I mean. <laughs>
Myślę, że tak.
To takie trochę rasistowskie, że jest tylko jedny kolor.
No bywa. Weź, już, koniec. Tak.
Czekaj, jeszcze włosy mu dodam. <laughs>
<laughs> Nie mogę z tych krzywych jądr.
No, krzywe jaja, z czego się śmiejesz?
<laughs>
To tak jak z cyckami, zawsze jedno jest większe, no nie? <laughs>
Mama mówiła, że są piękne, nie znasz się.
Myślę, że musimy zrobić go trochę lepszego.
To popraw. We are the artist. <laughs>
<laughs> W sumie mogłam spoilery dać, bo jak ktoś zobaczy tego kutasa, to się zesra. Nie, ale wyjebane. To żywot nie jest realistyczny, jak tak można.
Dobra, jest dobrze.
Czekaj, się tylko włoska poprawię. O, jest. Czekaj, nie. Zbyt równo. Nie może być tak perfekcyjnie. Le arcydzieło. <laughs> Cześć, Yuno. <laughs> Dołączę się do dzieła.
Nie.
Yuno, podpisz jako swoje.
Zróbmy mu tatuaż.
Autoportret.
Patrz, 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 ile dzieci tu masz.
Gotowy.
O jest, balls. Czekaj.
No Yuno, przejdź, kurwa, czarnuchu.
No ale o chuj ci chodzi, daj.
No przejdź, bo zasłaniasz mi widok na kutasa. <laughs> No postaw tą piłkę.
<laughs> Mi się jakoś wydaje, nie wiem, czy ci nie wychodzi sernik.
O
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa.
Nie mogę. No, ale on będzie do połowy miał tylko. Dobra, dobra, no, o, dobra, dobra.
O, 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 o! Udało się!
Witam Państwa w moim wanie. Tutaj <laughs> zbieram dzieci zawsze.
To ja bym <laughs>
Ale masz ładne gałki. <laughs> Serio.
Takie okrągłe.
Dzięki. Chcesz trochę wyrwać ci?
Mam dwie.
O pierdolę, dobra.
Mogę się podzielić?
Dobra, biorę MFK i... A co mamy? Jak... Dobra, to się kameruje.
Z tym oto groźnym krzyżem. Niech się mnie boi. Który to był pokój? Ja słyszałam tylko tup, tup, tup. Ja mówię, how old are you? A on do mnie tup, tup, tup.
<laughs> Mam do ciebie tu.
<laughs> Dokładnie. Ja się zesrałam w tym momencie. On jest niesamowicie aktywny, on jest bardzo aktywny. On wymaga uwagi.
Dobra, to jest na wykończenie.
Gdzie on jest? Shit, za krótko.
A już się zesrałam?
Też?
A brałam właśnie kanapkę do Morty i nawet nie miałam jak uciec.
O, a to będzie chaotic. Chaotic Kutang. Tu tylko matka natura działa i grawitacja. Bo te korki zapierdala w tym momencie.
Ja już włączyłam.
Jak po 13 emerytury. Moi drodzy.
Morti, on szedł po ogórki do piwnicy i wypierdolił nas.
<laughs>
Ja ci mówię, tak było. Biorę kamerę, możecie mnie oglądać. Jasne.
Ara, ara.
What the fuck?
Co?
What just happened?
Kurwa, zostaw te drzwi, jebana dziwko.
Are you here? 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 Do you want us to live? Do you want us to live? Do you want us to live? Give me a sign, give me a sign, give me a sign, give me a sign, give me a sign. How old are you? How old are you? How old are you? How old are you? Fuck you. Gdzie?
Pisze! Boże, co on robi? Co on odpierdala? O Jezu, ale sprinter! Ups!
E!
Ups!
Napisał. Ja idę z kadzidełkiem. Kto idzie ze mną jarać blanta? Przepraszam.
Ja już jarałam.
To dziwnie wygląda tutaj. Ja widzę, jak to mroźne powietrze wychodzi poniżej. Nie z moich ust, tak jakby spod brzucha.
Twoja dupa oddycha.
A rusza zmrożone gazy. Weź, bo się zaczęła tutaj komora gazowa, shit. As fuck.
Twoja dupa oddycha.
No bo ewidentnie to z ust nie leci ta para, tylko kurczę no.
No z dupy ci
Chyba że to ty, serniczku, tutaj kucnąłeś tam dalej i od ciebie to leci.
Ale co?
No, sernik ci chucha na dupę.
Tak! Ej, ale to serio ja!
Ale syf. Georgia Kemper słabą byłaś gospodynią domową. Oj, słabą.
A A jaki obcas?
Żeby taki syf robić.
Ile za obcas?
Patrz, jaka korkowa podeszwa.
Tak, wszystkie teraz patrzymy, czy są orby. No dobra.
Dokładnie. Będzie dokładniej.
No.
To będzie takie, ej, widzisz tego orba w prawym rogu? Czekaj, ale to chyba nie orb, to chyba kurzyk. Czekaj, to mój komar na monitorze.
Pierdolę.
Bamboleo, bamboleo. Ta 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 ta. Bamboleo, bamboleo. Ta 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 tam. Woo!
Siema!
Elo? Elo? Zapraszam, chodź, chodź, nie krępuj się.
Dobra, wchodziłam. Ja potrzymam, o, ja potrzymam.
Hej, jestem obok!
Możesz mi podtrzymać w międzyczasie.
<laughs> Ale to śmierdzi z pachy.
O, krzyknął! Tsun, a to jest mój wystarczający kutas z dużymi ilościami dziećmi.
Nie pytam.
Patrz, ile dzieci ma ten wystarczający kutas.
Nie pytam.